Ale chciałam ci powiedzieć, że dziękuję ci za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Za wszystko, że mnie wspierałaś w ogóle w trudnych momentach. Jesteś przy mnie zawsze, kiedy mogę na ciebie liczyć. Dziękuję ci za wszystko, naprawdę i kocham cię. Jesteś chuj cudowną osobą, jaką poznałam. Nie chcę cię kurwa nigdy stracić. Zróbcie hałas dla Oliwki!
O Jezu! Brawo! O! To było to, to było to.
Proszę Dziejuchę o wejście na salę, bo dla niej też coś mam przygotowane. Jay!
Jessica jest tam. Jay, dawaj, dawaj, dawaj.
Jessica!
Jay!
Nie ma jej, to nie ona.
Oli! Oli! Jessica, słuchaj.
Wiesz, jak wyglądam, ale to jest szczere w chuj. Byłaś ze mną zawsze, kurwa, w trudnych momentach. I przy innym związku, i przy teraz. I jesteś zawsze przy mnie. Dziękuję ci bardzo za to. Kocham cię z całego serduszka.
Widać, że
Szczęścia, zdrowia! Chuj! Własnego! W końcu teraz sobie
Ale słodko!
Bardzo dziękuję, że przy mnie jesteś.
Gienia, ja czekam!
Brawo! Brawo!
Ja czekam!
Dziewczyny, proszę, chodź.
Tobie kurwa też szanuję, jak będziecie do
Dobra, dobra, dobra.
Trochę szczęścia tak naprawdę.
Ona tego nie chciała.
Oli, jeszcze jedno słowo do ciebie. Pamiętasz, jak się wymienialiśmy tabletami z Jessicą, z tymi pająkami, pamiętasz? Chciałabym ci też podziękować, bo mieliśmy gorszy kontakt w dzieciństwie, były jakieś tam zakwazy, ale chciałabym ci też dziękować za to, że jesteś przy mnie, bo mimo że mieliśmy gorszy kontakt przez jakiś czas. Też chciałabym ci bardzo dziękować za to, że jesteś przy mnie i do tej pory dalej mnie lubisz.
Oliwia, słuchaj, bardzo ci dziękuję za te frytki ostatnio, nie? Bo byłem głodny bardzo. <laughs> Dziękuję ci bardzo za to.
Oliwia! Szczerze nie sądziłam się, że tutaj się znajdę. Nie sądziłam, że mnie lubisz, ale uwielbiam cię za twoje poczucie humoru i za to, za to, że tutaj się znajduję, nie? Jesteś świetna. Jesteśmy siostrami, mamy dużo sprzeczek i w ogóle wyzywamy siebie. Złodziejko jebana! Ale chcę ci powiedzieć, że bardzo cię kocham i chcę, żebyś wzięła ślub z Rudzikiem. Rudzik się oświadcza jak najprędzej, bo macie być do końca swojego życia, bo inaczej to cię kurde nie wiem co, zastrzelę. Dosłownie. Ale chcę ci powiedzieć, Oliwia, cicho. Chcę ci powiedzieć, Oliwia, że cię bardzo, bardzo kocham.
Teraz rzucamy tobą.
Oliwia, kochamy cię wszyscy!
Słuchaj. Ogólnie to rok temu cię nawet jeszcze nie znałem. Znam cię mało. No to dwa lata, no dobra, pomyliłem się. Ale słuchaj. Ale słuchaj. Kacpra znam całe życie, mimo to, że cię długo nie znam. Wiem, że jesteś dla niego idealną babą i mam nadzieję, że jej się oświadczysz, chamie.
No to co? Gorzko! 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 Gorzko!
No co? Znam cię od dzieciaka. Mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej. Jesteś jedynym szczęściem, które spotkałem w życiu. Mam nadzieję, że to będę zawsze.
No, kochamy cię wszyscy, Oliwia. I mam nadzieję, że z Kacprem już będziesz naprawdę do końca. I mam... Będziecie szczęśliwi i wam się będzie układać. Wszystkiego najlepszego. Ja? Ja? Ja nie wiem. Ja cię po prostu kocham.
Halo, halo. Oliwka, muszę ci powiedzieć tak, nie? Tak jak na początku uważałem cię za taką osobę, że jesteś taka wredna. <laughs> Ale nie, dla mnie ogólnie nie jesteś wredna, tak naprawdę, bo pisaliśmy normalnie o tej koleżance tutaj. <laughs> Nie, to nie jest koleżanka, to jest dziewczyna moja. Ogólnie... Co? <laughs> Dobrze, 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 widzę, widzę, spokojnie. Tak jak się uważałem za wredną, tak naprawdę jak cię poznałem, jesteś osobą wspaniałą, nie? Tylko wasze kłótnie z Rudzikiem. Tak naprawdę one są niepotrzebne.
Weź się pobij!
Nie, no ogólnie, nie, ogólnie są niepotrzebne kłótnie. <laughs> O, o, idzie to. Mikrofon mi zabrać, nie? Nie no, kocham was wszystkich. <laughs> Miłej zabawy wam życzę. Kocham was!
Ci Igor!
<laughs> Dasz mi buziaka?
Ci buziaka!
Nie, to jest w celach żartowych oczywiście.
Czekaj! Kto to powiedział? Gorzko! Gorzko! Gorzko!
I jeszcze jeden i jeszcze raz!
Ale pytanie, z kim ty gorzko?
Dobrze, dobrze, ale jeszcze dla sol- solenizantki szczęścia, tak? Gdzie jest Kacper? Proszę!
Jeszcze musi zrobić gorzko Zosia i Łukasz. Gorzko, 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 gorzko. Jeszcze Kuba i Sandra. Gorzko, gorzko. I jeszcze Dominika i Konrad.
Gorzko, gorzko. Ale słodziaki z was wszystkich. Spoko. Go, czekaj, dobra, to jeszcze się nie całował, to już. Dobra, czekaj. Gdzie jest Miłosz?
Ja też uciekam!
Sebastian, jakbym mógł cię tu prosić.
Sebastian Dudek!
Sebastian. Nie, masz tu koleżankę o nazwisku Julka Pieniak. Buziaka, buziaka. Szko, gorzko, gorzko. Gdzie jest kura, gdzie jest kura? Kura z Ryanem. Kura z Ryanem. Dobra, szukamy kandydatki jeszcze dla Mai. Kandydata, o, kandydata. Co Pieniak, co Pieniak? Pieniak była! Czekaj, to jeszcze raz, komu? Nie, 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 to jesteś moja. <laughs> Miłosz? Mateusz? I kto? I Pieniak. Teraz? Czekaj. Yy... Jeszcze raz? Yy, czekaj, bo, yy... Moment, moment. No to, to, ty mikrofon zostaw.
Oddaj mi! Ryan i Maja.
Yy, zapraszam tutaj na scenę Agata i Agatę i Miłosza. Będzie gorzko, gorzko. Zapraszam tutaj. I też zapraszam panią Natalię i Bartka, moją szwagierową. Tak mi powiedzieli. Jak coś, to nie mój pomysł.
Mama!
Tyle razy już się tym zauważyłem.
Igor! Dobra, kto, kto jeszcze pary nie ma? Kto pary nie ma? Ej, jeszcze jest Laura! Laura, Agata, Agata. Dobra. Tu mam takiego kandydata. Stoi przy wieszaku. <laughs> Dla Laury. <laughs>
Ale mikrofon ci pasuje.
Mi? Serio? <laughs> A, to miło słychać, miło słyszeć. Dobra. Wera, a ty z kim? Okej. Z kim Wera?
Proszę wszystkich na salę.